Hej! Dzisiaj zabiorę Was na najwyższy szczyt polskich Bieszczadów, Tarnicę. Chodźcie na szlak. Kilka słów o trasie. Porywam Was na 20-kilometrową pętlę z Wołosatego na Tarnicę i Halicz. Początek i koniec trasy w Wołosatem. Podejście na szczyt Tarnicy szlakiem niebieskim i dalej końcówka z Przełęczy pod Tarnicą żółtym. Następnie widokowo czerwonym szlakiem GSB przez Halicz i Rozsypaniec do Przełęczy Bukowskiej. Powrót do Wołosatego dalej czerwonym szlakiem. Planowany czas przejścia to 6,5 godziny. Suma podejść 910 metrów. Do Wołosatego dojeżdżam z okolic Wetliny. Alternatywnie można też z Wetliny dojechać busem. Zatrzymuję się na dużym płatnym parkingu z nietypowym wjazdem po zakładzie Iglopol. Więcej o parkingach w opisie do filmu. Wędrówkę zaczynam spod kultowego szlakowskazu oznaczającego punkt krańcowy głównego szlaku beskidzkiego prowadzącego właśnie z Wołosatego do Ustronia w Beskidzie Śląskim. Wybieram szlak niebieski z najkrótszym 5-kilometrowym, bardzo popularnym podejściem na Tarnicę. Aby wejść do Bieszczadzkiego Parku Narodowego, trzeba kupić bilet wstępu. Wchodzę na rozległą łąkę porośniętą wysoką trawą. Przy dobrej pogodzie widać stąd szczyt Tarnicy. Początkowo ścieżka biegnie płasko, aby po kilkunastu minutach na linii bukowego lasu powoli nabierać wysokości. Zaczynają się charakterystyczne dla Bieszczad schody.
To 200-metrowy, najbardziej wymagający odcinek. Po chwili mijam wiatę, która według mapy znajduje się w połowie drogi na Tarnicę. Powyżej górnej granicy lasu robi się zimno. Jestem trochę zaskoczony, bo zgodnie z prognozami pogody ma być ciepło i słonecznie. Nastrojowe chmury pokrywają jeszcze szczyt. Po 15 minutach od granicy lasu dochodzę do przełęczy pod Tarnicą, na której mamy wypłaszczenie ze skrzyżowaniem szlaków. Zmieniam szlak na żółty. Do szczytu dzieli mnie kolejne 15 minut. W praktyce dojście zajmuje tylko około 10. Jak na Bieszczady godzina 9:30 to wczesna pora. Szczyt jest wolny od turystów. Tarnica to najwyższy szczyt polskich Bieszczadów. Najwyższą górą w całych Bieszczadach jest Pikuj, o 62 metry wyższy od Tarnicy. Znajduje się po ukraińskiej stronie granicy. Na głównej kulminacji znajduje się krzyż upamiętniający pobyt jeszcze księdza Karola Wojtyły. Postawiony został w 1987 roku na miejscu innego krzyża zamontowanego przez kleryków.
Zaczyna się wypogadzać. Jestem świadkiem malowniczej gry chmur ze słońcem. Góra ma charakterystyczny kształt. Jej grzbiet jest wydłużony, ale nierównomiernie. Widać w nim wyraźne wgłębienie przypominające siodło. Przełęcz pod Tarnicą, na której już byliśmy. A po rumuńsku Tarnita opisuje właśnie takie siodłowate miejsce w górach. Czas na dalszą część wędrówki. Po prawej widoczna jest jak na dłoni kolejna część trasy z Krzemieniem, Haliczem i Rozsypańcem w tle. Zmieniam szlak na czerwony. Schodząc do Przełęczy Goprowskiej odwracam się jeszcze na Tarnicę. Nazwa przełęczy wzięła swój początek od funkcjonującej tutaj kiedyś w tym miejscu sezonowej dyżurki GOPR. Skręcam w prawo, trawersując zbocza Krzemienia. Według mojej opinii aż do Przełęczy Bukowskiej to najpiękniejszy odcinek dzisiejszej trasy. Po ponad godzinie zejścia z Tarnicy wchodzę na Halicz, trzeci szczyt pod względem wysokości polskiej części Bieszczadów. Mamy tutaj kolejny krzyż przeniesiony z Tarnicy.
Halicz znany jest z przepięknej panoramy 360 stopni. Na północy mamy widok na Dolinę Sanu i Wołowy Garb. Od strony wschodniej w tle najwyższy szczyt Bieszczadów Pikuj. Na południu wyłania się Rozsypaniec, kolejny szczyt dzisiejszej wędrówki. A na zachodzie m.in. Tarnica, na której byłem rano. Po krótkim odpoczynku idę na Rozsypaniec, zawdzięczający swą nazwę rozsypanym po zboczach skałkom. Przed wojną część stoków Rozsypańca należała do Czechosłowacji, jednakże w 1946 roku Polska podczas korekty granic uzyskała trójkątny skrawek terenu na stokach Rozsypańca. Zaczynam schodzić w dół do Przełęczy Bukowskiej z myślą, że zmierzam do końca wędrówki. Ale zdaję sobie sprawę, że kilometrowo przeszedłem dopiero połowę pętli. Z przełęczy można podejść kilkaset metrów w bok, do punktu widokowego tuż przy granicy polsko-ukraińskiej.
Ostatnie 8 km trasy do Wołosatego to dość nużące leśne przejście początkowo gruntową drogą, a później asfalt. Planowo zajmuje aż 2 godziny. Mi udało się przejść w półtorej. Czas na krótkie podsumowanie. Proponowana pętla to widokowa 6-godzinna wycieczka. Polecam najpierw wejście na Tarnicę, by potem bez większych przewyższeń wejść na Halicz i Rozsypaniec oraz zamknąć pętlę dość nużącym i płaskim odcinkiem do Wołosatego. Dzięki za uwagę, do zobaczenia na szlaku.